Cześć, witam Was w kolejnym materiale. W tym odcinku pokażę Wam, jak prawidłowo wypolerować końcówki układu wydechowego. Do tego posłużymy się wełną stalową, więc pokażę Wam metodę takiego przyspieszonego polerowania, niekoniecznie nieprofesjonalnego, bo będziemy je wykańczać przy pomocy pasty polerskiej, także zobaczycie metodę właśnie również wykańczania końcówek, żeby miały idealny połysk. Jeżeli chcecie uzyskać efekt przed po, tak jak właśnie możecie zobaczyć, to zapraszam do materiału. Jeżeli chodzi o końcówki wydechowe, ja tak naprawdę na co dzień używam właśnie wełny stalowej i tu mogą się znaleźć hejterzy, którzy powiedzą, że wełną stalową rysuję powierzchnię. Mimo wszystko zobaczcie, jak ona wygląda teraz. Wydech ma bardzo trudne warunki, szczególnie w dieslach on się bardzo szybko osmala, staje się czarny, no po prostu po przyjeździe kilku miesięcy, a nawet czasami po kilku tygodniach, więc szczerze mówiąc, moim zdaniem nie warto jest dbać o tą powierzchnię, jakby to było lusterko, które jest w środku w samochodzie, na które na co dzień patrzymy. Więc tutaj metoda właśnie takiego szybkiego odświeżenia moim zdaniem jest bardziej zasadna. Tym bardziej, że można oczywiście ją wykończyć pastami, można zrobić, że będzie się świeciło jak lustro, ale efekt przed po tu i tak będzie znacznie lepszy przy użyciu po prostu wełny stalowej. Ona też ma swoje gradacje. Tu jest akurat wełna zerówka, czyli taka właśnie wypośrodkowana między mocną agresywnością a wykończeniem, więc jeżeli ktoś chciałby naprawdę fajnie wypracować sobie końcówki czy jakieś inne chromowane elementy, może sobie użyć gradacji po prostu bardziej adekwatnej do danego efektu. Zaraz zobaczycie, w jaki sposób ja pracuję. Wystarczy sobie tak naprawdę taką wełnę namoczyć i zaczynamy polerowanie ręczne. Przecieramy sobie tym jak po prostu gąbeczką, jakbyśmy polerowali pastą polerską spadem czy na mikrofibrze. Oczywiście musimy uważać na te elementy lakierowane dookoła, żeby ich nie dotknąć, no bo mimo wszystko jest to dosyć agresywne. Tak naprawdę zobaczcie, że efekt już jest bardzo satysfakcjonujący. W tym miejscu zostały nam takie największe wżery i tego nawet jakbyśmy próbowali robić maszynowo polerowanie przy użyciu past, no to w tym miejscu i tak zostanie nam niedoskonałe wykończenie. Będzie widać, że ten materiał jest tu po prostu już zużyty. Ale zobaczycie finalnie, jak się uda to wykończyć, także ja przechodzę dalej, muszę troszeczkę jeszcze się nad tym poznęcać, żeby tą końcóweczkę jeszcze dopracować. Oczywiście wełna jest o tyle fajna, że możemy sobie ją zagniatać, ułożyć tak palce, żeby było nam wygodnie, także przechodzę dalej do pracy.
Końcówki mamy już wypolerowane, wstępnie oczywiście przy pomocy wełny stalowej. Tą końcówkę wypolerowaliśmy już na gotowo. Mam nadzieję, że jesteście w stanie dostrzec delikatną różnicę, jeżeli chodzi o odcień. Tu akurat użyjemy pasty Autosol Metal Polish. Ją akurat używamy, nakładając po prostu troszeczkę na mikrofibrę. Ja sobie poleruję to ręcznie w ten sposób, że aplikuję sobie na nasz chrom. Tam, gdzie jestem w stanie dojść, tam sobie to poleruję. A później sobie zawiniemy ręczniczek mikrofibrowy na całą końcówkę, tak żeby nadać fajnie wysoki połysk. Oczywiście to jest pasta polerska do metalu, więc ona nam ma za zadanie troszeczkę zakryć tych rysek, troszeczkę ich usunąć, nadać wysokiego połysku, przywrócić właśnie ten taki ładny kolor. Natomiast za chwilę będziemy sobie używać jeszcze dressingu do metalu i to Wam zaraz pokażę. Ok. Myślę, że tak naprawdę to w zupełności wystarczy. To nam zbiera właśnie ten osad z tego chromu. Natomiast teraz sobie przejdziemy do aplikacji dressingu. Dressing oczywiście to również jest chemia, która ma za zadanie nabłyszczyć, wyciągnąć jeszcze troszeczkę więcej z tej końcówki. Ja tu używam akurat Surf City Garage Diamond Edge Metal Dressing. Długa nazwa, ale jest to bardzo fajny produkt. Kupiłem go bardzo dawno temu. Do dzisiaj mi służy, bo naprawdę nie trzeba długo nim pracować. Nakładamy sobie troszeczkę na mikrofibrę i podobnie jak autosolem nakładamy sobie na końcówkę. Polerujemy tak, żeby uzyskać fajny połysk. Ok. I teraz sobie przepolerujemy tak, jak jesteśmy w stanie dojść. I teraz już na sucho ostatecznie kończymy sobie wydech. Słuchajcie, taką usługę, tak jak wcześniej powiedziałem, można wykonać na dwa sposoby. Albo robić to metodą profesjonalną przy użyciu maszyn polerskich i specjalnych padów do metalu. Natomiast ja jestem zwolennikiem właśnie tego typu roboty, która nie zajmuje dużo czasu, 10 minut, 15 max przy takich zajechanych wydechach. Efekt możecie zobaczyć sami. Teraz wyświetlą Wam się przybitki efektu końcowego na całym aucie. Uwierzcie mi, że klient nie będzie podchodzić i szukać tutaj jakichś mikrorysek, które mogły powstać w wyniku użycia wełny stalowej, aczkolwiek nawet takich tutaj nie ma. Uwierzcie mi, wżery zostawiałem, wżery oczywiście po niemyciu wydechu są znacznie bardziej widoczne niż te mikroryski, które mogą powstać.
Ale przy użyciu tych dwóch past naprawdę nadaliśmy fajny, wysoki połysk. Wydechy wyglądają rewelacyjnie. Mam nadzieję, że podzielacie moje zdanie. Także tym materiałem się z Wami żegnam. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam jeszcze raz do subskrypcji, polubienia, jeżeli materiał Wam się podobał. Jeżeli chcecie, żeby ten kanał się rozwijał, żeby tych materiałów było więcej, udostępnijcie go na swoim profilu czy na grupach detailingowych, na których się znajdujecie. Ja postaram się tych materiałów tworzyć za to dla Was więcej. Także do następnego, trzymajcie się, cześć.